Hej, hej, witajcie, ja jestem Generałek, <clears throat> a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek naszej serii z gry Disciples dwa, Mroczne Proroctwo, ostatnia misja sagi Imperium. No i niestety nagrywam ten odcinek e, ponownie, gdyż z jakiegoś powodu nag- nie nagrał się. Nagrałem tylko narrację, więc tak naprawdę trochę wiem, co się wydarzy, trochę nie, ponieważ wiadomo, pewne aspekty gry są losowe. Więc nie wiem, czy ponownie mnie krasnoludy zdradzą, bo to zrobiły. Czy one już to zrobiły w poprzednim odcinku? Nie pamiętam, jeszcze nie. Jeszcze mamy z nimi sojusz, na razie. Ale od razu mówię, że jest on a, może nie tymczasowy, bo wiadomo, to może się zmienić. Być może tym razem komputer stwierdzi, że to nie był dobry pomysł. A, no i generalnie nam daruje. Boże święty, naprawdę mamy tak... Tak, do, jesteśmy aż tak do tyłu. <laughs> W poprzednim odcinku mi już, no, w tym odcinku, który oglądacie, w poprzedniej, poprzedniej wersji już miałem ee, wielkich inkwizytorów i prorokini, ten gość już miał dwudziesty któryś poziom, więc ee, ten uczeń, uczeń. Z czego wynika to, że on zdobywa coraz mi, yy, mniej tych statystyk? Wydaje mi się, że to dlatego, że powyżej pewnego progu yy, dziesięć procent zostaje wyłączone i zosta- no, zostaje zmienione na pięć procent. To znaczy, że e, tak naprawdę nasz uczeń dostaje właśnie co kolejny poziom powyżej pewnego progu właśnie te jeden punkt obr- e, obrażeń e, do swoich obrażeń właśnie, ponieważ to jest zaokrąglone pół, e, przepraszam, e, zero przecinek siedemdziesiąt pięć, e, zaokrąglone w górę do jednego i dlatego na przykład tak szybko jednak ta siła nie rośnie, niestety. No dobra, dość przedłużania. Z wami jeszcze nie mam. Nie mam u was szpiega, ale zamierzam, zamierzam go tam wysłać. Tu nie mogę postawić rózgi, bo ona musi postawić. Pewnie ucieknie, jak podbiegnę złodziejem. O, tu nie chcemy się jeszcze bić, bo jeszcze no czterdzieści obrażeń. Z drugiej strony to nie jest nic trudnego, przepraszam. Zwracam honor. O, owszem, jest to wkurzająca walka, ale już możemy sobie ją darować. Gdyż, no właśnie. Mm, miasto jest już nasze, mój panie, śmierdzi tu siarką. Z pewnością przybywały tu legiony. No, ciekawe, bo to było miasto zajęte przez nieumarłych, więc najwyraźniej e, ten sojusz faktycznie ma miejsce, przynajmniej fabularnie. Bo jednak się biły tutaj legiony i hordy jakiś czas temu.
Jeszcze się rozglądam, tutaj ogólnie jest masakra, potężne jednostki. W tamtą stronę po prostu, jeśli pójdziemy, znajdziemy, wydaje mi się, Utera, a to dlatego, że są tam właśnie, mówię, bardzo potężne jednostki z głębi czart, to jest ostatnie ulepszenie walczącego wręcz demona. Mówię, że walczącego, walczącego wręcz, ponieważ on ma tam dwie ścieżki. I na końcu właśnie może zostać albo z głębi czartem, który zadaje sto czterdzieści obrażeń bodajże i e, e, potrafi e, dokonać petryfikacji. Bo powiedzieć skamienić to brzmi bardzo, bardzo źle. Ale jest w stanie właśnie e, pe-, petryfikować. Natomiast może też zmienić się w włodarza, który zadaje chyba sto siedemdziesiąt obrażeń, ale ma odparzenie. Czyli e, truciznę, ale z, ze źródłem, ze źródłem ogień oczywiście. Tak, tak po prostu się zastanawiałem, ponieważ jeszcze musimy się tu rozejrzeć. Tu nie chcemy wchodzić absolutnie. A ciebie możemy na moment zostawić. Damy ci spokój. Możesz jeszcze tutaj e, położyć ró-, różdżkę. Się chcę rozejrzeć, bo o, już wcześniej odkryłem ten teren. Ale wolę to zrobić ponownie. Ale generalnie to jest bardzo pusty rejon. Tutaj nie byłem na północy. Mówię, tam się znajduje z głębi czar, który broni dostępu prawdopodobnie właśnie do Utera, zakładam. Okej, umieściłeś szpiega w mojej armii. No to ja zaraz e, zrobię no you i wstawię szpiega do twojej armii. Co wtedy zrobisz? Nie wiem, czy jesteśmy w stanie tutaj... Chociaż pewnie tak e, ten różdżkarz wstawi e, swoją róż, rózgę. Rózgarz. Nie, to, to brzmi źle. Nie! Ty podły! Ty głupcze! Czemuś to zrobił? Czemu? Ja chciałem tylko ten... Wstawić mu szpiega. Jak najbardziej jestem wdzięczny za to, że próbujesz mnie bronić, ale kurczę... Teraz mi przeszkadzasz bardziej. Postawmy tutaj w końcu naszą rózgę. No to już wszystko padło, może co najwyżej tutaj pobiec i spróbować tam włożyć. E, szpiega umieścić. O, mamy tutaj nauczyciela. Uuu, to jest e, budynek, w którym możemy za pieniądze zdobywać doświadczenie. To mnie bardzo cieszy. Tutaj jeszcze nie byłem w ogóle. Od razu mówię. O! Doświadczenie. Chociaż trochę może głupio zrobiłem, że tutaj wskoczyłem tak bez zastanowienia. Mogę zdobyć więcej doświadczenia niż chcę. Ale chyba.
Chyba przeżyjemy. Znaczy przeżyć na pewno przeżyjemy, ale... No pewnie trochę przelecimy, jeśli chodzi o próg. Dobra, umierasz. Ostatnie leczenie, ci na pewno awansują. sto dwa, no ale to nie tak dużo, to nie tak dużo. To mnie bardzo cieszy. Ty jeszcze nie awansowałeś niestety na prorokini. A szkoda, jeszcze tutaj paru orków. Okej, to z nimi chętnie się pobiję. O, właśnie. Tutaj znajduje się kopalnia, więc fajnie byłoby ją zająć. Ty już nie masz ruchu, więc zakończymy turę. Chciałem dojść do tych pięćdziesięciu obrażeń na uczniu, zanim zacznę się bić z upiorami i śmierciami, bo jednak są zbyt mocne jak na mnie. Są w stanie spokojnie zabić nawet prorokini. No, śmierć zadaje sto obrażeń plus dwadzieścia z trucizny. Już się z nią biłem i... Niby to jest pięćdziesiąt procent, ale... Powiedzmy, że zdarza się częściej niż co drugi raz.
Oby mi się to spodobało.
Okej, hej, a wyślijmy szpiega. Ty jesteś w miarę potężny, nieprawdaż? Tak, ja się z tobą jeszcze nie biłem. Dobra, to, to w takim razie lecimy ci jeszcze raz. Dla was pierwszy raz, puścić łomot. W końcu przybyłeś, bardzo, bardzo potężny bohater. No może nie bardzo, ale ma tam trzeci poziom onyksowego, onyksowego gargulca. Więc e, zdecydowanie, zdecydowanie e, nie jest byle kim. Na wypadek... E, czy on mnie jest w stanie tak naprawdę zabić e, matriarchę? cztery, e, sto, no to... Wątpię, żebym gargulca zabił. Onyksowego, onyksowego gargulca w jednym podejściu. Więc wolę wrzucić na matriarchę redukcję obrażeń. Tak na wypadek. Jeszcze nie mamy many niestety, żeby używać czaru. A dobra, kogo likwidujemy? Czy ty jesteś potrzebny? E, tak, właśnie, ciekawe. Ten onyksowy gargulec ma odporność na truciznę i umysłu. A z czego to wynika? Otóż, <coughs> nie wiem, czy powtarzam się, przepraszam, jeśli się powtarzam. Doszedłem do wniosku, że zahartowany w piekielnych ogniach onyksowy gargulec jest zgubą wrogu Betrenezera. Że gargulec, Boże, dziewięćdziesiąt cztery obrażenia, Jest. Mm, on jest domyślnie, powinien być odporny na truciznę i mieć ochronę na umysł, tak jak jego poprzednie e, wersje. Jednakże on tego nie ma, ale ten ma. Dlaczego? Czy on jest zmodyfikowany? Nie. Otóż wydaje mi się, że to e, wersja onyksowego gargulca, która ma pierwszy poziom i ma pierwszy poziom, jest po prostu jednostką stojącą, tak, dowódcą, jednostką, jednostką na mapie. Ta wersja nie ma tej odporności. Wydaje mi się, że to jest po prostu na tym, na tym polega ten błąd, że albo zapomnieli to wprowadzić, bo te obydwie jednostki są z jakiegoś powodu traktowane jako osobne, albo, albo to po prostu wynika z jakiegoś błędu kodu. To się zdarza. Nigdzie nie uciekasz. Ty też nie. Na szczęście ten nie walczy, więc a, może zmarnowałem eliksir. Nie przejmuję się tym zbytnio. Wolę zmarnować eliksir niż o, stracić matriarchę, która na pewno teraz awansuje, bo myślę, że dostaniemy w miarę dużo man, y, many. Doświadczenia o, za tę walkę. Niestety para... Y, tfu, chybienie poszło ze strony imperialnego zabójcy. Więc jeśli... O, okej. Uczeń jeszcze zdążył tutaj dołączyć do walki. Więc jesteśmy w stanie tutaj całą drużynę pozabijać. Obawiałem się, że czarnoksiężnik ucieknie. No i nam cały tył awansował. Bardzo, bardzo mnie to cieszy. Mamy prorokini, mamy czwarty poziom imperialnego zabójcy i mamy dziewiętnasty poziom ucznia. To ostatnio mnie trochę mało ekscytuje, ale... E, I tak to jest, zdobywamy koronę imperium. Kupiec zaoferuje tysiąc sztuk złota za tę królewską koronę. Najwyraźniej Uther uciekł z koroną swojego ojca, czy też nie ojca. Bo z tego co wiemy, został on opętany przez przeklętą duszę Betrenezera. Co może oznaczać, że to jest Bertrenezer.
Czego?
A, tak naprawdę oszukał trochę a, zasady swojego więzienia, że opętał Uthera i jakby wcielił się w jego ciało. No i teraz musimy go pokonać jeszcze raz. A, co jeszcze? A tak właśnie. No, e, Korona Imperium, na pewno ją sprzedamy, tak? <laughs> Powinniśmy ją sprzedać. Naprawdę uważacie, że gra uważa, że mam tak moralnie wypaczony, e, tak wypaczoną moralność, że, że sprzedam tę koronę? Może to prawda, ale nadal czuję się obrażony. E, o, no tak, to jest rózga, oczywiście.
Tak?
Czy chcemy ciebie bić? Do was na pewno nie chcemy wchodzić jeszcze. Marmurowy gargulec i gargulec zwykły. Chociaż pamiętam, że to był, był, było już dwóch marmurowych. Najwyraźniej nie. Eee, przeżyjesz dwa ataki, to jest o czterdzieści plus sześćdziesiąt pięć, czyli sto. sto pięć minut oczywiście piętnaście. piętnaście, no tak. Skoro nam wszystko awansowało, to możemy ruszać od razu tutaj, gdzie mamy czarnego smoka, bo tam jest, znajduje się bardzo fajny artefakt, który nawet nie wiedziałem, że istnieje w grze, od razu mówię. I bardzo chcę go zdobyć szybciutko. Oczywiście paraliż na czarnego smoka. I zabijamy wiwerny maczugami. Oczywiście jeszcze przeżyły, ale... Ale jedna z nich umrze. Zaś druga nie stanowi dla nas żadnego problemu, jeśli chodzi o obrażenia. Zaleczymy to prorokinią bez problemu. Dobijamy drugą wiwernę. O, nie wszedł niestety. O, nie, nie weszła trucizna. Ale to nic. Gdy zaraz wejdzie uczeń. <laughs> Mamy już dwa awanse. sześćset sześćdziesiąt sześć doświadczenia. Przypadek? Nie sądzę. Kolejne poziomy Wielkich Inkwizytorów. Bardzo, bardzo mnie to cieszy. Bardzo fajna ogólnie jednostka. Wielki Inkwizytor przetrwał ogień i potworności piekieł, aby przegnać, przegnać diabelskie moce z królestwa. On potrzebuje tylko osiemset e, doświadczenia, żeby ciągle awansować. A ma bardzo fajne statystyki. sto obrażeń domyślnie. A, i odporność na umysł i ochrona przed ogniem, co się bardzo przyda w walce przeciwko Utero, Uterowi, który zadaje bodajże obrażenia od ognia i paraliżuje. Zadaliśmy osiemset sztuk złota i sztandar wytrwałości. Yy, nawet nie wiedziałem, że ten sztandar istnieje, powiem szczerze. Wszystkie jednostki w drużynie odniosą o dwadzieścia procent mniej obrażeń w wyniku ataków. Dokładnie mamy direct, e, do, e, mówi po angielsku direct, direct e, upgrade, czyli e, perfekcyjne ulepszenie. Takie bezpośrednie ulepszenie dla naszego poprzedniego sztandaru. Bardzo, bardzo mnie to cieszy. Może w końcu e, zdobyliśmy. Nawet nie wiedziałem, że on jest w grze, naprawdę. Ja go chyba nigdy nie znalazłem w żadnej z misji, a przynajmniej nie przypominam sobie z dzieciństwa. Pamiętam, że tylko był ten sztandar wojenny, który zwiększał dwadzieścia procent obrażenia zadawane przez dru- drużynę. A i z tym zawsze chodziła moja rodzina, mój, mój tata i moja siostra. Ja też pewnie. No tak, ja, ja też. Dlatego nie, pamięt- o, nie pamiętałem, że to istnieje.
Okay, krasnale się tutaj rozłażą. No niestety nas jeszcze nie zdradziły, więc e, kto wie, czy to w ogóle zrobią. Nie wiem, dlaczego tu zaglądam. Czy chcemy się z wami jeszcze bić? A, no tak, już wiem, dlaczego tutaj zaglądam. czterdzieści trzy obrażenia. Eee, trochę się obawiam. To jest sto dwadzieścia pięć e, punktów e, zdrowia. Chyba że pomyślę i zrobię to tak, jak wypadałoby to zrobić. Właśnie to jest kamienie runiczne, nie chcę tego zużywać. Nie, nie, nie mam innych zaklęć? A mam zamieć, wow. piętnaście obrażeń. Serio nie mam nic innego? Eee. Bo wszystko zużywa kamienie runiczne i to mnie wkurza.
Co rozkażesz?
Jakby miał coś innego. Dobra, na razie ominiemy te wkurzające jednostki. I pójdziemy sobie tutaj, bo to wygląda fajnie.
Do ataku!
Jak prosta jednostka do zabicia. Chociaż acz-, <laughs> aczkolwiek powinien był chyba jednak zainteresować się a, tą armadą, która leci w kierunku naszego archanioła. Bo tam znajduje się przynajmniej jeden doradca i pewnie baronowa. Pięknie. To nic, że jednego nie zabiłeś, ale... Bo to i tak był ten, który już zaatakował. No i fajnie. Kolejny awans dla ucznia. No to jest plus, że jednak e, przynajmniej w tym samym tempie cały czas awansuje. Uuu. Okej, okej.
W imię Wszechojca.
Okay. Ty, e, e, uciekaj gdzieś tu. Jeszcze ten lata sobie tutaj, Mydrel, Mydreder. On ma sukuba, trzeci poziom i onyksowego gargulca, więc to jest coś, czego się obawiam. A, ale teraz powinno, powinno nam chyba starczyć many, żeby kupić i użyć zaklęcia Święta Zbroja, więc będziemy mogli z nim walczyć. Aczkolwiek e, on powinien uciekać, tak czy inaczej. Może zaryzykuję? Jednak te, te informacje się przydają, naprawdę. Żeby móc polować przynajmniej na demony. E, Okej, zaraz włączę przyspieszony ruch. A naprawdę mnie nie obchodzi, gdzie się, gdzie sobie łażą krasnoludy. Szybko. Włączmy tak, może nie bardzo szybko, ale szybko. Tu jeszcze nie byliśmy, więc a, lepiej tam nie ryzykujmy. Lepiej podejdźmy tam złodziejem, którego pewnie zaraz zrekrutujemy. A, a ty co zebrałaś? Dobra, w porządku, bardzo mnie to cieszy.
Mamy dużo złota. Okej. Mamy cię. Nie, to nie ty. To jest, ty jesteś innym doradcą.
Do ataku!
A, tu jest ten. Faktyczny doradca. Ty masz pierwszy poziom, więc nie wiem, czy chcecie atakować. Dobra, chcę. Żebyś nie mógł uciec. On jednak lata i ma dużo ruchu, więc wolę mieć pewność, że nie ucieknie. Ty dostałeś twarz z maczugi, heretyku. Ty też. Niestety. Jeszcze to nie wystarczyło. Ej. To mi się nie podoba. On ma dużo inicjatywy, więc... Chociaż nie, to było głupie, bo on miał obronę, więc tak by nie uciekł. Miałem szczęście. Kolejny poziom. czterdzieści pięć obrażeń jest teraz na równi z czarodziejem w końcu po dwudziestu poziomach. <laughs> Tak? A dziewiętnastu. O, jesteś ranny. Nie wiem, z kim się biłeś. I uciekasz. Świetnie. W takim razie wbijamy się w ciebie. Trucizna niestety nie weszła. Ale e, to nie powinien być aż tak wielki, taki wielki problem. Gdyż powinien zginąć tak. Przede wszystkim obawiam się sukuba. Sukuby to demony wykorzystujące rozkosze śmiertelników. Potrafią zmienić przeciwnika w co tylko zechcą. czterdzieści szans, e, czterdzieści jeden procent szans na trafienie, ale to jest polimorfia, więc przy, jakby, jakbyśmy dostali tym, to wszyscy byśmy się zmienili w... No, może niekoniecznie wszyscy, ale mogłaby drużyna zmienić się cała w chochliki. Wtedy nie mielibyśmy żadnych szans na zwycięstwo. To jest bardzo potężna jednostka. Co się dzieje z twoją trucizną, mój drogi? Ona jest bardzo miła memu sercu, więc dlaczego ona się nie pojawia na przeciwnikach? Okej, nasz kolejny poziom. To mnie cieszy, to mnie cieszy. A w sumie to jest siedemdziesiąt siedem procent. Ma prawo chybić czasami. Ma prawo nie wejść czasami. O, dużo fajnych rzeczy. Przepraszam, czy ty pływasz właśnie w ziemi? Okej. Okej. W porządku.
Nie naciskaj.
Właśnie nacisnąłem przycisk. Co zrobisz teraz?
Co rozkażesz?
Dobra, przepraszam, to było bardzo, bardzo głupie. <laughs> Głupi żart. E, dobra, jeszcze jedna tureczka. Ale chyba powinienem już kończyć, więc e, będę kończyć powoli. Poprzedni odcinek był pół, go-, miał ponad pół godziny, więc to dobrze. Że teraz przynajmniej będzie mieć mniej. <laughs> Jak śmiesz. Ta zniewaga krwi wymaga.
O, ci tutaj wszędzie latają. I nawet z przyspieszonym ruchem oni i tak to zajmuje tyle czasu. Ech. O, to, to, tam to była... Tam był dowódca. Królowa Liszy była, czyli... A, czy oczywiście jedna z dowódców nieumarłych. Dobra, idź i zarżnij. I tak pewnie jej nie zabijemy. Bo tak. No nie, uciekasz, dobrze. Okej, świetnie. Dziękujemy za współpracę.
W imię Wszechojca.
I zniszczyć rózgę.
Nie naciskaj.
Ty lecisz, żeby sprawdzić tę świątynię.
O co prosisz?
A,
Do ataku!
a, zabijemy ją. A. Tu, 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 tu. Chyba, chyba mój współlokator przyszedł, więc będę starał się szybko skończyć ten odcinek. Zaraz po tej walce. Okej, świetnie. <laughs> Przepraszam za to, ale dziękuję wam serdecznie za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeśli się podobało i do usłyszenia w kolejnych odcinkach naszej serii z gry Disciples dwa Mroczne Proroctwo, Saga Imperium. Hej, hej!